Grze, no kurwa.
Dobra, uwaga, no, nowa ekipa, nowa ekipa.
Nowa drużyna.
O Jezu, nie można tutaj grać?
Ja nie można zagrać ponownie.
Nie, trzeba jeszcze raz założyć.
Eee, lipa. To zrobić, żeby to się dało.
Nowa ekipka.
Kuba jest ten, S S Emporium.
Co to znaczy?
O, dostałeś motę.
Z S S-manami?
Tak, że można za esencję kupować rzeczy.
Czy to jest prawie ta sama ekipa?
O.
Nie, dobra, nie.
Nie wiem, mi się wyjebał klient póki co.
Nie, spoko.
Nie, mamy Bartka, czyli G G. Wygraliśmy.
No.
Można kupować za esencję rzeczy.
Czemu to jest takie małe?
Halo, ja miałem pierwszy damage w grze.
Dobra.
To się oszukał.
O, jaki dobry team.
No.
O, you are challenging me.
O, trzeba Kubę w prawo.
Bar- Bartosz patrzy, że jest...
Our battle will be legendary.
No dobra, ja są-
A dostanę invite?
Zakłada ktoś tę grę, czy co?
O,
No jest, tylko ludzie nie zapraszają was, bo was nie
Co jest szefem?
Już, zapraszam wszystkich.
lubią.
Nie wiem.
Jeszcze- Dobra.
Ile można czekać, Jezu.
Kanuman tam do nich? Na prawo?
Ale ja jestem w grupie pierwszej.
Kanał w prawo. No ale z prawej.
Aj tam, już pierdol, już nie będziemy ten, się bawić w takie rzeczy.
Tak, już wszystko
Jest dobrze? E, nie.
Nie, jeszcze Kuba, Kuba na lewo.
Nie, Kuba w lewo, a w prawo jest Anty.
Tak, Kuba w lewo. A...
Co? Czemu tak?
No,
Bo tak jest na wykresie. Znaczy, na tym.
No nie widzisz?
Tak Pan Jezus powiedział.
patrzymy na
Co?
Piotr,
Anty dawaj.
Jo.
bo ty jesteś z nami w drużynie, nie widzisz?
O.
Ale Anty jest źle.
Co, Nie jestem.
Nie, dobrze. Anty jest-
No dobrze jest.
Anty jest z nami, okej, dobra.
E, nie!
Ty.
Dlaczego zmieniliście?
Serio?
Dobra ekipa, dobrze, tak możemy grać.
A, startujemy! Ja nie wychodzę.
Nie, no dobra, proszę.
No oni, ma, oni mają przewagę, ale, ale damy jakoś radę.
Teraz wygramy. Czuję to.
Zaproście.
To, to Gośka zaliczkowała?
No.
Tak.
Dobrze. Jest okej? Nie, nikt nie, nie psa?
O,
O, Singet.
Kanuman, błagam cię.
Ja pierdolę.
Weź się to ode mnie, weź się to ode mnie.
O kurwa, nie mamy frontline'u.
Co?
Kto gra Shaco?
Dlaczego, dlaczego nie chcesz mi dać z Twitcha?
Ale ja nie widzę żadnej przemiany.
To weź się zamień ze mną, bo ja klikam i there was an error.
Anulowana. Anulowana. Anulowana, anulowana. Wymiana z innym graczem, anulowana.
A możesz ze mną?
Tak.
No, ja nie mogę się z nikim wymienić. O chuj chodzi.
Że nikt nie ma.
Kurwa, jebany League of Legends.
Masz, że wymieniasz się z innym graczem.
No. Ja mam there was an error.
Nie chcesz założyć?
Nie wiem, nie, nie, nigdy, prawie w ogóle nią nie grałem.
A weź kliknij na mnie.
Ja mam trzy skiny do tamtej.
There was an error.
To możemy się zamienić kompami.
No w sumie.
Szybko wybiorę te tylko runy. Szybko.
Taki team. Wiesz.
Jest bugi, nie wiem, kto napisał, że idzie A D.
Kuba.
Okej, dobra.
To ja.
Ale naprawdę, przecież oni nie pójdą resisty, nie musisz.
No.
No idź pod A P, chyba będziesz lepszy.
Twitch pójdzie pod resist na pewno.
A P będziesz lepszy, no.
To co, maskę otchłani mam złożyć? Dobra.
Chuja się znacie, idę A D.
<laughs>
Przecież Orianna bardzo dobrze.
To idź, up, idź A P, attack speed i itemy, które dają ci on hit efekt. Bo ty bijesz, bijesz.
No, on hit Orianna przecież.
Ty masz tak, że jak bijesz jedną osobę, nie? To co, co każdy ma taki większy hit, nie? Magiczny.
Tak, tam się stakuje do dwóch razy. Czy co.
No to broken.
Do dwóch razy.
<laughs>
Zawrotne pięćdziesiąt obrażeń na atak.
Mm.
No to dobre.
Kurwa, Windows.
Budzi się, budzi się, kupować idziemy.
O no Windows, kurwa.
Czekaj.
A...
Dawaj, Bartek.
Ta chujowa postać.
Ty umiesz tam grać?
Kto, ja? Nie, ja to gram może drugi raz w życiu.
No to chujowe i tak jest.
No, no, kurwa.
On działa. Patrz, u- uśpiony, zabijcie go. Widzę do krzaka, widzę do krzaka! No cóż.
Spierdolił.
Oj.
A to chyba Santa jest.
Nie, to ja jestem.
Nie zamienialiście się kompami? <laughs> No.
Nie. Tylko ja robię takie ryzykowne zagrania.
Proszę bardzo, a mój pierwszy flash w tamtej grze to co to było?
Który?
Pierwszy.
Nie pamiętam.
Kurwa minut.
Kurwa, jestem niewidzialna.
Kurwa, zasłońcie mnie.
O!
Kurwa, kurwa i kurwa.
Lol.
Lol.
Chyba turet go jebnął.
Myślę, że skille, a.
O! Jaka wbita?
O.
Nie fidujcie Jaxa.
Czy ja muszę zrekasować moje kół, żeby ono poleciało? Jak nie zrekasuję, to znowu zniknie, czy co?
Tak.
Tak.
Tak, bo to chujowa postać.
Ono leci w jedną stronę tak jakby.
Kurwa, to chujowo.
Ale dalej leci przez ścianę na przykład.
Co się maksowało?
O, smajcik.
Co maksować z tą czy?
Chu.
Kurde.
Mm. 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 Kurwa, te pacjentki.
Cześć kochani, tak dużo nas tutaj widzę.
Yep.
No.
Gramy customa w LoLu.
No.
U,
Zaczęliście już?
Tak.
Tak.
A jak będziecie obaj, to będziemy mieli pięć na pięć.
Tak? O, to super, ja się piszę.
Można następny zrobić pięć v pięć.
Ja się piszę.
Kurwa, ten ziemniak jebany.
Jaki ziomek.
Jaki ziemniak.
Ja.
Nie, Kanuman!
Hmm? Ja umarłem.
A nie, to nie ty grasz. To, to, ty. Kto gra tym? Szako? A.
To...
Moje! Nie lubią mnie.
Kurwa, kanał.
Nie ma takiego.
Nie ma to jak flash auto.
Ej, nie frołować. Halo,
Autoflash.
nie frołować.
Gdzie mogę?
Dzięki, potrzebowałem.
<laughs> Dzięki.
Potrzebowałem, no.
Ja czytam
Ale no ten, Archangela będę miał.
na starego Starika?
No nie!
O kurwa, jak dobrze wyliczymy, to ty możesz się tą ultą wjebać w, w przeciwników, jak ja puszczę swoje ulta na tobie.
No.
<laughs> Jeszcze widzę.
Ich pierdolniesz i uciekniesz.
Polecam.
E, w której minucie jesteście?
Czwarta.
Czwarta.
Ale to jest custom, więc to różnie jest, wiesz.
Ale no tak, szybko.
To jest custom Aram, więc...
A,
Pierdolę, Bartosz, czy ty trafisz chociaż jednym stunem?
Tak?
Jednym!
a, klasyka.
Ja tak dużo wymagam. Trzeci raz mi tak spierdoliłeś tego stuna.
O, proszę ja cię bardzo. Ech, patrz,
O, trafił. Potwierdzam.
Warfet.
Kurwa!
Warfet.
Pierdy, pierdy, poszło.
Warfet.
Zapomniałem, że ma tyle potu.
O kurwa, nie dość, że flash to jeszcze bariera?
Hmm.
Co za panika.
Kto co je?
Kurwa.
O, znowu trafił.
Trafił!
<laughs> Co to jakby, nie wiem.
<laughs> Rozliczyć.
Hi, hi, hi. O! Nie!
Kurwa, nie mam manu.
Po to mam łezkę. Mogę spamować się. Pojebane.
Kurwa.
Piotrutka.
No, przestać spamować tak skillami.
Ty możesz, jak chcesz zaspamować masterkę, ale nie masz.
Muszę <laughs> przestać spamować skillami. Ku, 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 ku.
Wiu, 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 wiu. Away.
Co to kurwa za kampa?
No jaka kampa?
O, healing.
Trochę się mści.
Nie mszczę się.
Jak nie?
Tak, za, za tego Nautilus.
Ła. Gdyby mnie nie uchylało do końca, to bym umarł.
I tak umarł.
Tak, jesteś martwy.
Myślałam, że to nie trafi.
Kurwa.
O kurwa.
Lol. Kanoman się odpalił!
A, kanon! W ogóle ta ucieczka ultem.
Kto tu strzelał w miniona? Halo! Reported!
Ja.
Reported!
O kurwa, ale ograł.
Boże.
Aż nic nie mówi.
To.
Zawstydził się.
Zabił.
Musiał wyłączyć mówienie, żeby...
Nie, nie wyłączałem.
A kto umarł, ten nie żyje.
Ale to łysy.
Ja? Nie.
Dobra, idź tam, kurwa, broń wieży.
Jak
Broń wieży!
Anti!
Zapierdalaj!
Rzucaj! Trafił.
To ja.
Troluję.
Mogłeś umrzeć wcześniej, wieża miała więcej życia.
Kurwa, trafił mnie! Aaaa!
Szybko, gwałt. Santu.
Co?
Kurwa.
To, ja tu jestem, wiesz, niewidzialna.
Szako.
Szako.
Gram jak, gram jak prawdziwy Shaco main, no ja mam wyjebane, że wy umieracie, ja tu tam
Main.
Nie wiem, jak się Tylko ty nie uciekasz.
się spierdalam, nie?
Tylko stakuję Dark Harvesta.
Tak. Kurwa, znowu trafił. Co ten szalony?
Wybie- Wydzierasz duszę słabeuszom. Taki, taki obraz masz.
O nie! Umrę od gówna.
Umrzyj.
Kuba, szybko, daj mi to. O Jezu. Weźcie tego hadu odpalonego.
Co?
Co?
Nie, zastanawiam się.
Ja myślałam, że tam są dwie te.
Kurwa, mogłaś go strzelać od razu. To nie, po
Odwrót, Bart... E...
Oho, you are challenging me!
Bo jestem kobietą.
Dawaj! Dawaj, Maciej! Szybko, trzeba ją ubić.
Oj.
Zabijcie Gośkę!
Bo jest kobietą.
No jest low H P!
<laughs> Podoba mi się to.
W sensie, zanim przeczarną, muszę przemyśleć.
What?
O, ale mam low H P, o nie! Jest witaj.
Dobra, łysy, słuchaj. Jaki jest plan?
Jakie to?
Biegasz i idziesz.
Wjeżdżamy i tyle.
Szczepiam ci kulkę do mordy.
Sam tu
Skakujesz ultą w środek teamu przeciwnika.
Kurwa, Piotrek,
To, że było. Team nie followował.
To jest pod A D, to ty nic nie robisz tym ultem.
C C robię.
O kurwa, nie mogę cofnąć.
Ale ja wtedy umrę.
Nie no, przecież wracasz.
No to nie wybuchnie tak szybko.
Wracasz.
Już wybuchnie jak wrócę. To nie wyjdzie.
Ale on nie wróci, on już nie wróci. O to chodzi.
To łysy idź w tanka.
Jakoś W w ogóle nie mam.
No, ja to,
To nie ten, kurwa!
Ten, wszystko dobrze, zgodnie z planem.
A,
Masz, Bartosz.
Au.
Co tu?
To było przemyślane, żeby nie trafili w Bartosza.
a.
Tak.
O, Bartek, kurwa. Wracaj.
Nie! Nope.
O,
Kurwa.
Jak z tym stakowaniem twoich auto?
Zajebiście. O kurwa, jeszcze.
Nie wrócił.
Aaaa, weźcie tego
Kanuman nie.
Szybko.
No!
Dawaj kanu.
O, dobrze.
Podmaksowanie kół.
Gośka dobrze.
Ja z chłodem, że to mi się darł.
Au. Au, au, au.
Kurde.
Co to jest?
On tam siedzi. Nie?
No nie tak, że piłem miniony.
Czeka na ciebie.
No. To już po mnie idzie.
Chodź tu, Gosiu, mam coś dla ciebie.
Boję się go.
O, to nie trafiło.
Oczywiście, że anti.
Czemu to kurwa nie leci dalej, jak ja się flashuję?
Każdy zasługuje na prezenty.
Bo... Za
Kurde. A, T W.
Ale dostał z W. Nawet nie musiałam nic robić, nic.
A, dobra, czyli ja muszę najpierw...
Myśleć.
Muszę najpierw zlutować, a później ten.
Najpierw to puszczasz.
Dobra, dawaj,
Później ultuję, później klikam W.
Wrócił, ale na tarczy.
Takie zwłoki powinny być.
Takie wyplute z tej dziury powinny być.
Został rozstrzelany. Egzekucja to była.
Plan był dobry.
Dałem ci nawet tarczę za sto pięćdziesiąt.
Żony. Żony.
To ja mam najpierw rzucić Q, później ulta i później znowu Q, czy Q, Q, ult?
Tak.
Kurwa, nie
Kurwa!
Kurwa, dzięki za te przerzuty z kazu.
Hej,
No, no problemo. A,
Żebym miał bliżej. To nie ona, to nie ona.
A, tak to działa.
Chodź, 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 bo tu jest szalony szczur.
Kurwa.
Patrz, to jest szak.
O, prawie dostałem.
Go na góry. Ski!
Kurwa, chcę się wyleczyć.
A, bo ty jesteś ty.
Shaco main, Shaco main! Okay. Jest niewidzialny tam.
Nie. Skądże?
W krzaku jest Kanumain. O nie.
Byłem martwy.
To nie tak, że byłem martwy.
Kurwa. O nie!
O nie. On tu jest.
Dawaj, no Jackson, kurwa rzuć.
Ała, ała.
Jak ktoś.
Jak ktoś.
Nie.
Patrz, jaki Bartek low.
Outplayed.
Dawaj, Shaco main.
Oh yeah.
Co ten szczur pierdoli pod nosem tam?
A słychać?
No to coś gada ten szczur.
No to się
No taki nie, nie, niezły ten Shaco jednak, taki nawet spoko spoko. Ten, się tym gra.
Ja nie wiem, jak ten Shaco ludzie
Bo jakby y, można tak się kitrać tylko i, i kitrać się i kitrać i, i tylko się tak kitrasz.
Nic. Jesteś dżunglerem.
Jak przeciwnicy mają samych tanków, to ich połkujesz co ileś sekund za dwieście i w sumie nie robisz nic więcej.
Fajna postać. Tak, a, ale, ale możesz się kitrać i możesz zwalać na twoją drużynę, że ona umiera, ty nie?
Dawaj, Antek, przynieś mi Kanumana.
No, rozumiesz?
Za szybki jest.
Typowy main Shaco.
Dobra, to olejmy to.
Ej, Nikolaj!
Dawaj, Maciej!
O,
Ciao, kolego.
Idzie, idzie.
Dobra. Orianna pozbyła się erki.
Tak. O co chodzi?
To już nie masz T C. O, służy tego.
A.
Służy tego.
Au.
O kurwa, dostałem.
O kurwa.
Dostałem!
Kurwa.
Przeżył! Kurwa.
<laughs>
What?
To
Ten bańkę! Bańka mnie zabiła leżąca, kurwa, jakie
Bartosz, wdepnąłeś.
Dostałem w gówno.
Mm.
Że...
Lol.
Maskę musisz złożyć, halo. Dobrze, idź proksować.
No, dawaj, dawaj.
Nie!
Oh god!
Straszny kadłub, poniesie go.
O halo, jak się... Pomszczę cię!
Pomszczę cię.
Lepiej nie. Lepiej nie, Bartosz.
Spotkamy się <laughs> zaraz.
Lepiej nie. <laughs>
Co niech jesteś silniejszy?
W zaświatach krucji.
Nexusie. Jezus, Bartek pomścił!
O!
Chyba łysy.
Kurwa, Kaśka przeżyła.
Ajajaj.
Jakie low.
Weź to. Ja nie.
O, A D carry idzie, A D carry.
Kurwa.
Chodź tu, kurwa.
Powiem, grać szako, no. Ja ta twoja tarcza w ogóle coś daje? Czy ona jest tak dla pisu? Jak jesteś
Movement speeda daje.
Po prostu na mordę.
Co tam?
To są koksami.
Side one T!
Tofik patrzy na mnie jak na nie... Na debila.
Jeszcze patrzy.
Zamówiłam wam...
Santu?
Co? Ja wszystko pod... pod, pod...
No! What?
Nie miałam kosy akurat. Ale wiesz, jak miała kosę, to by było po tobie.
No jasne, jasne, ja też tak mówię.
Jakbym miała kosę, to już wziął pod żebrem.
Tak, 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 tak było, nie myślałam. No wiesz co, łysy, tak z autoataku?
Ja sam nie wiedziałem, że to się tak działa.
Ta postać bije coś.
Um.
Kurwa. Nie, no oni się nie wytankują, po co? Kurwa, Jax.
Report Kanoman tryharduje.
Szybko. Protokół Gocha.
Push, push, push!
Protokół Gocha.
Czekają na nas.
Nie.
Push, push.
Protokół kocha.
Teraz, gdzie jest mój team?
Report wszyscy.
Nie żyje.
No nie wiemy.
Czemu żeście się wszyscy wyjebali?
Bo by
Brawo, Brawo!
Ale ja nie żyłem, jak oni ginęli.
My też.
Brawo!
Dobra, czy ja mam napisać Sevena i Adama do e, listy?
Dobra.
Report Kanoman.
Ja zaraz przyjdę.
Miałem najmniej obrażeń w moim... Nie wiem, o co ci chodzi.
Dobrze. To jest nowy team. Wy...
No kurwa, A D Oriana więcej damage'u niż A P Ari.
<laughs>
Lub team zero obrażeń.
Gdzie to się reportuje?
Report dżungla. Nie da się.
Dobra.
Nie można na customach.
Kurwa, jak nie można?